Na sprzedaż reprezentacyjna willa z dużym potencjałem położona we Władysławowie. Cicha, oddalona od wakacyjnego zgiełku, lokalizacja w nadmorskiej miejscowości, zdecydowanego lidera letniego wypoczynku u nasady Półwyspu Helskiego. Dom o powierzchni użytkowej około 260 m2. Na piętrze znajduje się strefa sypialni składająca się z trzech wygodnych pokoi, każdy z prywatną łazienką oraz niewielka część rekreacyjna. Na piętro od części wiatrołapu i przedsionka prowadzi z części frontowej budynku półokrągła klatka schodowa. Wejście do obu stref parteru i piętra odbywa się niezależnie. Na parterze budynku znajduje się przestronny salon o powierzchni około 80 m2 z częścią wypoczynkową, jadalnią, otwartą kuchnią oraz bezpośrednim wyjściem na przestronny taras. Na przeciwstawnej ścianie znajduje się kominek. Zabudowy zostały zrealizowane w sposób indywidualny pasujący koncepcyjnie do wnętrz. Duże okna zapewniają piękny widok na część ogrodową oraz idealne światło od strony południowej. W części wypoczynkowej salonu wysokość sufitów wynosi około 5 metrów, co pozwala na dodatkowe nasłonecznienie z trójkątnego okna oraz harmonijnie współgra z balkonową antresolą w otoczeniu zieleni. Duża i jasna kuchnia jest świetnym miejscem na rodzinne gotowanie i wspólne posiłki. Święta czy przyjęcie możemy swobodnie urządzić w jadalni, gdzie znajduje się duży stół z krzesłami. Dodatkowo na parterze znajduje się toaleta dla gości oraz wygodna sypialnia z pokojem kąpielowym wyposażonym w narożną wannę oraz prysznic. Podczas budowy budynku zastosowano bardzo dobrej jakości materiały wykończeniowe. Zapraszamy do kontaktu, chętnie zaprezentujemy tą nietuzinkową nieruchomość.